Dziękuję za zaproszenie do grona ekspertów A D WO/MAN dwa tysiące dwadzieścia dwa. Wkrótce Press ogłosi nominowanych w pięciu kategoriach, po pięć nominacji w każdej, łącznie dwadzieścia pięć osób. A ja dzisiaj mam okazję i przyjemność ogłosić po jednej nominacji w każdej kategorii. Odrobinę suspensu. W kategorii agencje reklamowe nominowany jest Kuba Sagan, Fidels. W kategorii agencje mediowe Magdalena Kolenkiewicz, Starcom. W kategorii studia produkcyjne Franciszek Rogala, Graffiti Films. W kategorii agencje P R Sebastian Hajnowski, S E C Newgate C E. W kategorii, w nowej kategorii Young nominację otrzymuje Damian Kitowski, V M L Y N R. Serdecznie gratuluję wszystkim nominowanym i trzymam za Was kciuki.